Siemandero, z tej strony Darmusak, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na kolejne bitewki. Tym razem ciężka ósemka oczywiście nacji brytyjskiej, gałązki, która dopiero co zawitała do World of Tanks, czyli mowa o Conceiver FV227 Conceiver, czyli mowa o Conceiverze. Inaczej po polsku Conceiver, czyli konceptualny. Jak to odnieść? Nie wiem. FV227 konceptualny. Tak to go nazwijmy. Pojazd się prezentuje całkiem sympatycznie. Bardzo ciekawy kształt tutaj właśnie kadłuba, ale powiem Wam, że niestety nie spełnił on moich oczekiwań. Powiem Wam to od razu na wstępie, żeby już później o tym nie zapomnieć. Zanim przejdziemy do bitewek, oczywiście troszkę danych takich tabelarycznych to nazwijmy. DPM 2367 podstawowy, 280 uszkodzeń na strzał z jednej lufy, penetracja 219 na podstawowym, 0,34 celność na 100 metrów, do przodu 34 km na godzinę, do tyłu 12. Jeśli chodzi o pancerz kadłuba, z przodu mamy 120, na wieży z przodu mamy 280, 1600 mamy życia, 370 zasięgu widzenia. No i jeśli chodzi o opuszczanie działa 10 stopni, podnoszenie 20. No i teraz zobaczmy, jak wygląda pancerz tego kadłuba właśnie w tym trybie live, czyli na żywo. I o ile można powiedzieć, że kadłub, sam kadłub jako kadłub przez tą swoją dziwaczną konstrukcję jest dobrym, jakby mocnym punktem tego pojazdu, wieża również daje radę, o tyle niestety dolna mega wielka płyta jest bardzo łatwa do przebicia i niestety w tym czołgu mamy to, że jak sobie zamontujemy tą jeszcze ulepszoną wieżę, to robi nam się wielki, gigantyczny cycol na wieży, no, którego właściwie każdy strzela i nikt się nie bawi już tutaj w celowanie gdzieś poniżej, bo wieżę tutaj przebije, no i tutaj wszyscy napierniczają. Także bardzo duży minus, słuchajcie, bardzo duży minus tego pojazdu, jeśli chodzi o wieżę. No, można próbować, tak jak i przy siódemce, podbijać pojazd do góry, tak żeby tego cycocha chować, no ale nie można zapominać, żeby nie wystawić przypadkiem właśnie dolnej płyty. Jak trochę czołg podbijemy, cycol nam się chowa, jest wtedy trudniej przebić, jest ok.
No ale wiadomo, że nie zawsze się tak to uda zrobić. Dobra, słuchajcie, przejdźmy do pierwszej bitwy, no i tam potem zrobimy jakieś małe podsumowanko. No dobrze, mapkę jaką wylosowało to linia Zygfryda, bitwa w trybie spotkaniowym i zobaczcie losowanie na same ósemki. A co ciekawe, po wczorajszej aukcji, jak widać w drużynie przeciwnej nie zabrakło wysypu swaków. W mojej drużynie jest tylko jeden, a u przeciwników 3 sztuki. Biorąc pod uwagę celność tego swaka, jaką tam teoretycznie on osiąga, to do końca nie wiem, czy to w tym momencie jest zrównoważony matchmaking, bo trzy takie swaki, jeśli złapią trzy różne cele, no to raczej będzie pozamiatane, no. Ale zobaczymy. Dobra, na razie słuchajcie, jadę sobie tutaj do miasta właśnie, żeby się troszkę pochować, nie być tak na totalnym widoku. Trochę za późno, a właściwie dużo za późno ten strzał. Uwaga, przejeżdżam. Serio, gościu. Dobra, i teraz tak, jedziemy do miasta. Co do prędkości, no to tak jak i siódemka. Kurde, coś mnie tutaj... Myślę, że po zainstalowaniu jakiegoś turbo, jakichś takich tego typu rzeczy, pewnie 40 km na godzinę to jest do osiągnięcia. I pewnie to jest tyle. Jeśli chodzi o działo, przynajmniej na papierze powinno być w miarę celne. Ale zdarzały mi się, słuchajcie, bitwy, gdzie, nie wiem, z 50 metrów, czy nawet nie, nie byłem w stanie trafić właśnie używając do strzału salwę. I to było mega, mega frustrujące. Jeśli chodzi o strzał salwą, zadaje on ponad 500 uszkodzeń na strzał, tak średnio. Chciałbym przejechać. O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, tutaj może mi się uda trochę schować.
No i oczywiście wielki cycoch na wieży jest problematyczny. Nie ma co tutaj ukrywać. Ja tutaj sobie o tak delikatnie podbiję się. No i będę chwilę czekał, aż może coś tu podjedzie, wyskoczy. Chociaż widzę, że nasi tam, kurczę, już ładnie przycisnęli, więc trzeba jechać dalej, zrobić jakieś uszkodzenia. Pojazd jest przebijalny. To nie jest tak, że ten oho, fantastyczny kształt kadłuba rozwiązuje tutaj wszystko. To tak nie działa. Kurde, zobaczcie, swak tam się ustawił. I drugi swak się ustawił. A to dziadygi. Dobra, to już tam nie mam się co pchać, bo dwa swaki raczej mnie posiekają. Tam widzę, że kurcze pojeżdżają z tamtej strony. Przydałoby się tu naszych jakoś wesprzeć. Nie widzę tamtego, nie widzę tamtego. Tego za to widzę. Aj, kurde, mogłem mu przywalić. I mu przywalę. Z dwurury, proszę bardzo, 639. Teraz muszę chwilę poczekać na przeładowanie. A mogłoby być krucho, gdyby tutaj oni go nie dziabnęli, bo jednak on przeładowuje szybciej. Ale mieliście okazję zobaczyć, za ile w taki bardziej miękki cel może wejść. Niestety zużyłem sobie wcześniej naprawkę. Teraz muszę jeszcze chwilkę poczekać. No jak widać, trochę gonię za bitwą. To nie jest tak, że mogę sobie spokojnie zaplanować kolejne gdzieś tam moje ruchy. Jest to raczej teraz takie trochę gonienie. Dobra, mogę sobie naprawić to. Pamiętam o tych swakach. One są duże, fajne, więc byłoby miło takiego swaka gdzieś tam przydupić. O właśnie. 528, proszę bardzo. Nice. I teraz kolejne ładowanko.
No i już po bitwie. Bitwa szybka, ale wygrana. Idziemy do garażu. No dobrze, mamy zwycięstwo. Zobaczmy, jak to wyszło na tle drużyny. No, szału nie ma. 2, 4, 5, 6, siódma pozycja, 1476 uszkodzeń, więc no słaby wynik, prawdę mówiąc, aczkolwiek ja i tak jestem mega zadowolony, że nie zginąłem. Naprawdę mam mnóstwo bitew, gdzie jadę tym czołgiem na jakąś flankę, ze mną jedzie jeden bądź dwa czołgi wsparcia i po prostu giniemy tam momentalnie. Nie jestem w stanie ani gdzieś tam trafić za bardzo, ani przebić. No czasami bywa naprawdę dramatycznie. Tutaj na szczęście bitwa wygrana, co prawda wynik nie jest rewelacyjny, oddałem 6 strzałów, 5 trafiło, 5 przebiło, to jest akurat dobry wynik i tutaj troszeczkę miałem farta też z tym strzelaniem na odległość z dwururki, dlatego że niestety bywa tak, że przy tych większych odległościach jeden z pocisków gdzieś po drodze albo trafia w jakąś przeszkodę, albo nie trafia, albo na przykład się rykoszetuje i tylko wchodzi jeden. No tutaj akurat się udało, bo to miękkie pojazdy, więc weszły w jeden i drugi weszły dwa, więc fajnie. Natomiast no nie gra mi się tym czołgiem komfortowo. Nie jest on dla mnie przyjemnym takim pojazdem, któremu mogę trochę chociaż zaufać. No nie do końca mi to jakby tutaj wychodzi. Ale zobaczmy, jak pójdzie druga bitwa. Ok, wylosowało nam drugą mapkę, jest to Redshire, bitwa w trybie szturmu. No i tym razem, zobaczcie, losowanie jest na ósemki, dziewiątki i dziesiątki. Także jest grubo. A tak sobie myślę, co ja bym tutaj mógł zrobić. Może pojadę tutaj z E50 i z obiektem. Spróbuję tam jakoś ich chociaż trochę może wesprzeć. Dobra, ten się tutaj widzę zatrzymał. Sam z 50 to ja tam niewiele zdziałam. Muszę jednak z powrotem dać tutaj dyla gdzieś w te umocnienia i przejadę na tamtą stronę. Może dzięki temu coś będę w stanie ustrzelić. Tutaj na takich odległościach i biorąc pod uwagę, że są tutaj dziewiątki, dziesiątki, raczej będę koncentrował się chyba na pojedynczych strzałach, tak żeby mieć no jako taką pewność, że coś przebiję.
Dobra, taka moja zasadzka tutaj powoli się klaruje. No ta drużyna przeciwna skoncentrowana tutaj jest po środku. No i ja tutaj, kurczę, niewiele jestem w stanie teraz, słuchajcie, zrobić, no. Ci wszyscy pochowani. Mausa to ja mogę połaskotać. Dobra, jest żarówa od tego AMX-a. A kurczę, obiekcik tak, tak daleka mnie próbował tu trafić. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy chociaż coś może zraz trafić. Jest żarówa. Chciałem coś ja trafić, a tutaj do mnie strzelają. Dziady jedne. Dobra. Ustawiamy się na tą stronę. Chyba będę musiał skorzystać z pocisków goldowych, bo jak widać zwykłe nie mają szansy tutaj się przebić. Najgorsze jest to, że niestety... O, weszło, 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 weszło. No, dłuższe przeładowanie niż przy siódemce. Kurde, w truposza. Szkoda. Pokaż no się, pokaż no się, dziabączku. O, tutaj ten jak sobie zapiernicza tu. Udało mi się, zobaczcie, trafić go z salwy za 568. To było ładne. Dobra, gościa już nie ma. Nice. I teraz muszę przejechać sobie w inne miejsce, tak żeby jeszcze coś ustrzelić. To, co jeszcze, słuchajcie, zauważyłem, to w momencie, kiedy zmieniam tryb na właśnie ten z dwururką, to też automatycznie zmniejsza się prędkość, z jaką jedziemy. Zobaczcie, w tej chwili jadę w granicach 34, przerzucam i od razu prędkość spada do 20. Więc pamiętajcie, żeby przy zmianach pozycji jednak wyłączyć ten tryb. Dzięki temu będziecie mogli przemieszczać się z pełną szybkością. No dobra, lecimy dalej. Tam gdzieś cały czas jeszcze ten obiekcior siedzi, ale tu myślę, że... O, tam się pojawiło to su. Dobra, pojawiło i zniknęło szybciej niż się pojawiło. Dobra, zaczynają tam nasi w tą stronę już zmierzać. Coś tu widziałem przez chwilę. A, lufę. No dobra, to już po lufie. No i ten jest za górką, więc już też niestety go nie trafię. No ale cóż, wygrana, niby wygrana. Idziemy do garażu. No dobrze, jesteśmy z powrotem w garażu. Sprawdźmy wynik na tle drużyny. Tym razem jest troszeczkę lepiej. 2, 4, 6, <laughs> czyli awans o jedną pozycję. 1000 uszkodzeń zadanych. Ale zobaczcie, że ponieważ strzelałem trochę z amunicji goldowej, to już tutaj pojawia się delikatny minusik na zarobkach. Bitwa trwała niecałe 6 minut, więc powiedziałbym, że taki standard na ostatnie wotowskie wydarzenia. Zobaczmy jeszcze, ile trwała ta poprzednia. No też trwała 5,55. Co jest? Serio? Ja nie, bo to może ta była. Zaraz, momentos. Tutaj. Tak, no to tutaj. No 5,26. Okej, troszeczkę szybciej, czyli w granicach tych 5,5 minuty średnio trwają bitwy. Słuchajcie, no podsumowanie szybkie, jeśli chodzi o ten pojazd. Po rozegraniu na 100 bitew, ja tym czołgiem w tej chwili mam rozegranych, o matko, to już nawet kilkudziesięciu, 62 bitwy, wow. No to trochę się myślałem, że naście rozegrałem, tam koło 20, a tutaj widzę 60 skoczyło.
no to muszę powiedzieć, że niestety siódemką grało mi się zdecydowanie przyjemniej, zdecydowanie lepiej. Bardzo dużym minusem właśnie jest tutaj ten cycol na wieży, ten garnek, po prostu on jest przepotężny, widać go bardzo wyraźnie z bardzo daleka, więc bardzo duży minus. Oczywiście dolna płyta, bardzo duży minus. Mobilność jak na pojazd ciężki. Wiem, że tutaj nie można oczekiwać rewelacji, ale naprawdę czasami ciężko jest nadążyć za tymi wydarzeniami, które się dzieją w trakcie bitwy. Jakoś siódemką mi się lepiej udawało nadążać za tymi wszystkimi innymi czołgami. Tutaj ósemka niestety powoduje to, że czasami gdzieś tam zostaje z tyłu. No i jestem mega, po prostu mega zniesmaczony tą celnością tego działa, dlatego że naprawdę dosyć często waląc salwę z dosyć bliskich odległości, te salwy nie wchodzą. One gdzieś trafiają w ziemię, lecą, nie wiem, w kosmos, no nie trafiają w czołg. Nawet nie to, że nie przebijają, tylko po prostu gdzieś się po drodze rozpływają, więc no to jest słabe. No i trzeba pamiętać oczywiście o tym, że to przeładowanie jest zawsze troszkę dłuższe w stosunku do siódemki. Natomiast co do samego kadłuba, prawdę mówiąc, mam mało rykoszetów, bo większość osób strzela w tego dzyndzla albo w dolną płytę, albo po prostu gdzieś po bokach. Rzadko kiedy ktoś tutaj strzela w te miejsca, które rykoszetują. Także na drodze do dychy, której jeszcze nie mam, ale na drodze dychy, jeśli chodzi o ósemkę, trzeba po prostu przejść i zapomnieć. Ok, więc właściwie tylko tyle mogę powiedzieć na temat tego pojazdu. Nie jest on dla mnie fajny, nie podoba mi się, ciężko mi się nim gra. Po prostu, tak jak wspomniałem, przejść w drodze do innych tierów i zapomnieć. To mogę chyba tylko od siebie tak po prostu dodać. Dobra, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!